Nasze gospodarstwo bazuje dużo na kontraktach. Jeśli chodzi o jęczmienie browarne, to one zostały w okresie żniwnym odstawione w stu procentach. Jeśli chodzi o pszenicę, no to mamy w większości, była to, siejemy plantacje nasienne, no to siłą rzeczy pszenica ozime już są dawno odstawione, bo rolnicy już wysiali je, a reszta pszenic, która była na wolny rynek, akurat w naszym przypadku żeśmy sprzedali w listopadzie i, i mamy wysprzątane. Zostało nam jeszcze część rzepaku, która nie została sprzedana w odpowiednim momencie. Krótkotrwały spadek ceny związany był z ogłoszeniem nowego prezydenta Stanów Zjednoczonych o tym, że zostaną nałożone na cła na kanolę kanadyjską i to wywołało taką niepewność na rynku, a ten rzepak już znowu na giełdzie rośnie, no bo i co by nie mówiąc, nie tylko w Polsce, w Europie zostały niższe plony jego zebrane, jest jego niedostatek i ta cena na chwilę obecną powinna może nie jakoś znacząco rosnąć, ale się utrzymać.
Rzepak został sprzedany w całości, pszenica w połowie, że tak powiem, jęczmień też w całości. No, ceny były, pszenica gdzieś tam koło dziewięćset dziesięć netto, bo białka nam brakowało, no to poszła na paszówkę, że tak powiem. Rzepak w sumie po dwa trzysta, no to tak, no można powiedzieć, że coś tam zostało. A jęczmień przy tych słabych plonach, bo i był jary i ozimy, no to wyszło gdzieś tam niecałe cztery tony u nas, no to sprzedaliśmy go po osiemset złotych, no i do jęczmienia dużo, dużo żeśmy dołożyli. No a kukurydza wiadomo poszła na mokro prosto z pola. Jakoś miesiąc, półtorej miesiąca do tyłu tak podjęliśmy decyzję i żeby po prostu rozbić ryzyko cenowe, bo to jest jedna wielka giełda. Chciałoby się po prostu zarobić, no ale do końca to się nie udaje. No i teraz kwestia nie sztuką do końca wyprodukować, tylko też jest sztuką dużą wszczelić te, w te, w te okienko mm, finansowe jak najlepsze, że tak powiem. Nie zawsze to się udaje. Będziemy obserwować i na bieżące rachunki będziemy sprzedawać, że tak powiem. Będziemy obserwować rynek.
W punktach skupu jest taki troszeczkę zastój. Zboże było gdzieś około dziewięćset złotych netto pszenica konsumpcyjna. No i tak wszyscy wyczekujemy, że może jeszcze coś drgnie do góry i, i, i czekamy. No, pogoda jest fajna, można by było coś wywieźć, no ale czekamy. Liczymy na to, że, że sytuacja na, na światowej giełdzie coś się zmieni i to zboże pójdzie troszeczkę do góry, no to później wtedy wywieziemy, jak, jak będzie odpowiednia pogoda, nie będzie śniegu. No ja myślę, że to tak gdzieś ten próg opłacalności, jeżeli by tak te wszystkie koszty spiąć i, i coś jeszcze by, by zostało z tego, to tak gdzieś, gdzieś minimum koło tego dziewięćset pięćdziesiąt tysiąc złotych netto by, by powinno to kosztować. Ile jeszcze lepiej by było, jakby to było tysiąc dwieście, wtedy więcej zostanie pieniędzy, można coś zainwestować. A tak, no niestety będzie trzeba tylko Tylko zakupić środki do produkcji, no i, i, i tyle.
Wydaje mi się, że nie należy się spodziewać wysokich wzrostów cen płodów rolnych przed e, zbiorami, przed następnymi żniwami. E, natomiast e, umiejętnie to część sprzedawaliśmy, sukcesywnie będziemy sprzedawać, także myślę sobie, że sam sobie poradzimy.
Nie ma co mówić, że drgnęło na giełdzie. Yy, Widzimy, że jest, jest ruch, jeżeli chodzi o sprzedaż. Ta, ta podaż się pokazała, jeżeli chodzi o no tutaj polski rzepak i zboża. Widzimy, że jednak te ceny, które na dzień dzisiejszy są już z, zaakceptowane i można powiedzieć, że rolnicy je przyjmują. Widzimy, że spotyka się to z zainteresowaniem. Co widzimy? Widzimy, że faktycznie jednak ten zapasy, zapasy rzepaku, zbóż, widać, że co chwilę są robione korekty w dół i to nie ma co ukrywać, że no wymusza jakieś ruchy na giełdzie. Wiadomo, jesteśmy podporządkowani pod giełdę matifo, matifowską, a więc widać od razu, że ten ruch na giełdzie się no, jakiś tam dzieje i widać, że ceny idą do góry. Widzimy, że lokalne firmy walczą troszeczkę o, o te zboże, bowiem rolnicy no, nauczeni poprzednim, poprzednimi latami wstrzymują się troszeczkę ze sprzedażą tych zbóż, mając na uwadze, że mamy rok wyborczy, tak więc prawdopodobnie liczą na jakieś kolejne dopłaty ze strony państwa, a w tamtym roku nas troszeczkę państwo pokrzywdziło w stosunku rolników, którzy sprzedali do trzydziestego pierwszego grudnia, bowiem ci nie otrzymali żadnych dopłat, a dostali tylko ci rolnicy, co sprzedali po pierwszego stycznia, tak? Tak więc ludzie się wstrzymują trochę ze sprzedażą, nauczeni zeszłym rokiem, że im późniejsza sprzedaż, to prawda gorsza cena, ale dopłaty rekompensują ze strony państwa te, te no to po prostu niedobory. Ja powiem szczerze, że jestem troszeczkę zniesmaczony takim decy-, takimi decyzjami niegospodarczymi, uważam, państwa, bowiem kreujemy jakby rolnictwo socjalne, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, ja, za, ja przestaję patrzeć troszeczkę na Matif, co się dzieje na Matifie, tylko patrzę, czy ja mam rok wyborczy, tak? Czy, czy coś się będzie działo, co takiego, co może spowodować, że ta kiełbasa wyborcza przysłowiowa zostanie po prostu uruchomiona, co mi uważam, że wypacza zasady rynkowe. No, my jako gospodarstwa towarowe kierujemy się wyłącznie ekonomią i nie możemy sobie pozwolić na to, żeby przetrzymywać zboże dwa, trzy, trzy lata, bowiem mówię, że chodzi o bieżącą płynność finansową i nie możemy patrzeć na to, że czy dostaniemy te dopłaty, czy nie, tylko patrzymy na to, że musimy zejść z jakąś produkcją, musimy magazyny zrobić miejsce na kolejne płody rolne, tak więc tutaj my się z, ogólnie innymi zasadami kierujemy niż no, ten rolnik indywidualny, który wiadomo dzisiaj y, patrzy tylko i wyłącznie, może nie tylko i wyłącznie, ale patrzy też na, na te dopłaty, które stanowi element istotny dzisiaj, można powiedzieć, ceny.